Dzień dobry, witam wakacyjnie i pozwólcie, że krótko skomentuję wyniki matury z geografii w roku 2024. Popatrzmy na liczbę zdających. Jest to rzecz, z której co roku bardzo cieszą się wszyscy nauczyciele z geografii. Jest to przedmiot bardzo chętnie wybierany. 35 tysięcy uczniów liceów oraz 20 tysięcy uczniów techników wybrało ten przedmiot i jest to drugi przedmiot najchętniej wybierany po rozszerzonym angielskim. Bardzo się z tego cieszymy. Patrząc na wyniki, widzimy niestety sporą różnicę w średnim wyniku, jeśli chodzi o liceum, ale chcę powiedzieć, że to jest trochę tak, że w liceum dużo częściej geografia jest przedmiotem rozszerzonym niż w technikum, więc wiem, że i uczniowie technikum potrafią wspaniale geografię zdać, ale ta różnica jest tu faktycznie spora, 46% i 32% w technikach. Jaką to daje średnią dla wszystkich uczniów? Wynik ten stanowi 41% i jest to wynik troszkę słabszy niż w zeszłym roku. Faktycznie ten arkusz maturalny 2023 był, tak możemy powiedzieć, wyjątkowo prosty. W tym roku też raczej komentowaliście, że nie była to trudna matura, aczkolwiek w tych pytaniach otwartych, tak jak sprawdzałam, to czasem jakiegoś tam słowa kluczowego, czegoś istotnego zabrakło i okazywało się, że wiele pytań nie było zaliczanych tak, jakbyście się tego spodziewali i też o tym do mnie piszecie, że się spodziewaliście trochę lepszych tych wyników. Ja jestem bardzo dumna z tego, że mogę taką grubą kreską, popatrzcie, odkreślić wyniki matury z geografii do roku 2021, gdzie arkusze bywały bardzo trudne, było bardzo dużo statystyki, trudnych liczb, pytaniach o szczegóły. No i tutaj z wielką pracą przyszli moi koledzy, pracownicy naukowi, którzy pomogli w tym, żeby matura z geografii wyglądała lepiej. I dzisiaj ten arkusz jest dużo przyjemniejszy i ja się bardzo cieszę, że wreszcie ten wynik pozwala na to, żeby uzyskiwać sporo tych punktów. Nie sam wynik, jeśli chodzi o procenty, jest tutaj taki ważny i popatrzcie, jedna z uczennic wysłała mi swój wynik, otrzymała 62% i teraz, tak jak na Wasze ambicje, moglibyście powiedzieć, że jest to wynik dobry, ale nie taki może wyśmienity. Ale proszę zawsze patrzeć na to, jak Wasz wynik wypada na tle kraju, bo dopiero to mówi o poziomie arkusza i tego, jak byliście przygotowani, więc taki wynik powyżej 60% to już stawia Was w takiej czołówce, w jednej tutaj piątej właściwie uczniów, którzy uzyskali ten wynik najlepszy, więc faktycznie od tych 60% to już można powiedzieć, że to jest taka górka tych, którzy poradzili sobie najlepiej, no a wielu z Was uzyskiwało jeszcze nawet więcej niż te 60%.
Ja też lubię jeszcze porównać naszą geografię z tym wynikiem 41% do innych przedmiotów przyrodniczych, bo właśnie do tego 2021 roku nasz wynik był dużo niższy niż wynik z biologii i z chemii, co wydawało mi się strasznie niesprawiedliwie, a teraz popatrzcie, napisaliśmy tak jak fizykę, która przecież też jest bardzo trudna, tak jak no chemia troszkę słabiej, biologia, ale to są podobne wartości, najniżej w tym zestawieniu tych przedmiotów powiązanych odrobinę z geografią zawsze co roku wypada WOS, więc ja się cieszę z tego wyniku, bo to znaczy, że uczniowie, którzy wybrali geografię, naprawdę mają szansę teraz porównywać się z innymi uczniami w rekrutacji, którzy zdawali inny przedmiot i myślę, że Wasze punkty fajnie bardzo się tutaj policzą. Ja dziękuję za wszystkie komentarze, pisaliście do mnie na Instagramie, YouTubie, maile. Te wyniki, w których mi tu piszecie, są niesamowite. Każde 80-90% to jest dla mnie takie wielkie wow i bardzo Wam tych wyników gratuluję. To jest Wasza praca. Cieszę się, że mogłam Wam w tym pomóc, ale jeśli ktoś ma taki wynik, słuchajcie, to znaczy, że on naprawdę musiał polubić tą geografię. A jeszcze milsze niż te wyniki dla mnie są takie wiadomości, jak to zdjęcie z prawej strony. Bo jeśli ktoś dziękuje mi nie za wynik, ale za to, że teraz wyjeżdża inaczej, patrzy na świat, na chmury, fiordy, wybrzeża, zjawiska krasowe, to jest dla mnie największa nagroda z tego, że będziecie takimi geografami przez całe życie i świat będzie Was tak fascynował. Ja w ostatnim tutaj slajdzie bardzo Was proszę, nie opuszczajcie mojego kanału jeszcze. Ciągle mówiłam, walczę z tym, że większość uczniów ogląda mnie bez subskrypcji i to jest gigantyczna przewaga, więc proszę, nie żałujcie tego suba i przede wszystkim nie odsubskrybowujcie mnie, poproszę, bo mam pewne marzenie, jeśli chodzi o tą liczbę subskrypcji. A jak patrzę, ilu uczniów mnie ogląda, ile uczniów mnie oglądało przed maturą, popatrzcie, to był taki wielki skok, dzień przed maturą, ponad 100 tysięcy wyświetleń. Jest to dla mnie bardzo duża nagroda. No i kto chce też patrzeć, jak ja poznaję świat, cieszę się, odkrywam go, to może obserwować też mój profil na Instagramie. No i co, kończymy ten sezon. Bardzo dziękuję tym, którzy przez cały rok mnie oglądali. Proszę, na koniec polecajcie mój kanał, a wszystkich, którzy już tu są i myślą o maturze 2025, czekajcie na koniec sierpnia, wyjaśnię, w jaki sposób będzie można przygotowywać się ze mną do matury z geografii w tym kolejnym sezonie. Więc tym wszystkim mówię do zobaczenia po wakacjach.